To, co Państwo zrobiliście, Związek Zawodowy Twórców Kultury Polskiej, odbył się drugi kongres Twórców Kultury Polskiej.
Tak.
Sama byłam uczestnikiem, więc mogę powiedzieć jedno, że bardzo smutny obraz wyłonił się z tych wszystkich wystąpień przedstawicieli związków twórczych.
Ach, to zawsze tak właśnie.
Taki, bym powiedziała, momentami wręcz dramatyczny obraz. To, to co jest z tą kulturą i z tą współpracą z Ministerstwem Kultury?
Znaczy powiem, to, to był drugi kongres, bo myśmy w dwa tysiące dziewiątym roku jeszcze minister Zdrojewski zrobił wielki kongres w Krakowie, tam z, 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 z akademiami i z uniwersytetami, ogromny, strasznie drogi, za kilka milionów złotych, z którego właściwie zapamiętaliśmy tylko to, że, że chyba Hausner i tam jeszcze ktoś powiedzieli, że kultura to powinna się sprzedać, jak się kultura nie sprzedaje, to, to niech pan zmieni zawód. To taki był efekt tego kongresu. I myśmy w odpowiedzi na to, że tamten kongres właściwie nic nie przyniósł w ogóle, myśmy zrobili taki kongres, który miał, który zorganizował same środowiska, już nie żadne ministerstwa. I tamten kongres no, został w ogóle pominięty oczywiście przez, tam, przez władze poprzednie, przez poprzedni rząd.
Ale z waszego kongresu była jednak bardzo poważna publikacja, prawda?
Z tego, tak, była publikacja, ale to w ogóle nie odniosło żadnego skutku. Myśmy rozdali tę publikację wszystkim parlamentarzystom i senatorom, i roz, no, rozdali się komu się dało. Nic w ogóle nikogo to nie zainteresowało. I teraz ten drugi kongres, ponieważ e, zbliżały się wybory, prawda, i, i na szczęście zmienił, zmienił nam się kraj, więc myśmy też jakby przygotowali taką analizę sytuacji e, czy polityki kulturalnej państwa, która powinna być prowadzona, żeby nowi ministrowie, czy tam no, nowy, nowy zarząd tej nasz, naszej dziedziny, żeby wiedział po prostu, jak my sobie to wyobrażamy, bo, bo oczywiście mamy, rząd może to troszkę inaczej widzieć, a my będąc w środku i sami będąc jakby tworząc tą kulturę, no mamy swoje oczekiwania. I, a wiemy też, a wiemy też, wiemy jak jest na Zachodzie, wiemy jak jest w innych krajach, że to da się ułożyć wszystko, bo to cały czas było oczywiście z, z tym ministrem kultury, nie da się, nie ma pieniędzy, niemożliwe, no to jak to zrobić, nie ma czasu, są ważniejsze, są tutaj rolnicy, tutaj są pada górnicy, więc okaz- ale można to zrobić.
Właśnie, jakie są te oczekiwania?
Czyli można zrobić tak, żeby kultura miała wsparcie należyte, a z drugiej strony nie była jakimś takim elementem, który wyciąga rękę, że my chodzimy, tylko wyciągamy rękę, poprosimy, dajcie nam, zapłaćcie, sponsorujcie, dotujcie. Okazało się, że tu mamy takie opracowanie Kultura jako źródło wzrostu gospodarczego w Unii Europejskiej.
Mhm.
To jest kultura przynosi dochód. Przemysły kreatywne czy przemysły kulturalne to jest prawie pięć procent dochodu narodowego różnych krajów. I to wcale nie jesteśmy tu jakimiś nędzarzami, czy nie chodzimy tutaj prosić o łaskę. To wszystko się przenosi później, już tak mówiąc bardzo otwarcie, na przykład cały przemysł turystyczny. Przecież turyści przyjeżdżają, to co przyjeżdżają oglądać? Fabryki samochodów? Czy przyjeżdżają oglądać kraj, zabytki, biorą udział w wydarzeniach kulturalnych? To się wszystko przenosi, przecież to są duże pieniądze.
Albo wydarzenia kulturalne w ogóle inspirują tę turystykę.
A poza tym właśnie, jeżeli kraj jest bogaty, tak Francja, coś i tego jest pełno wszędzie, no to tam walą miliony ludzi miesięcznie, prawda? Także, także to jest, nie można mówić, że my tutaj chcemy coś za nic. To, to nie, <laughs> no, tak się wydaje, tak.
Sprzedać jeden obraz i zaro- zarobić. Tak.
Więc to, to dlatego tutaj różne aspekty tej polityki kulturalnej, jak ja to nazywam, bo ja miałem ten referat programowy taki na tym kongresie, one tutaj skupiają się w kilku takich <clears throat> ważnych tematach, które państwo powinno rozwiązać, czy powinno skupić uwagę na tym.
Tak.
No, po pierwsze, edukacja jako klucz do rozwoju społeczeństwa. No przede wszystkim, żeby ta kultura powstała, muszą być odbiorcy, znaczy muszą być twórcy, no ale twórcy, załóżmy, że to są ludzie utalentowani, którzy się rodzą się sami. Na szczęście nie trzeba ich jakoś wspomagać żadnymi lekarstwami, natomiast e, muszą być odbiorcy, to znaczy musi być klimat. Raz, zwykli odbiorcy sztuki, a dwa, klimat, żeby powstały dzieła, no to one muszą się odbywać przecież nie na pustyni, nie w lesie, prawda, tylko to musi być jakieś, jakieś środowisko, musi być jakiś ferment, czyli ta edukacja, która, o której mówimy od przedszkola, ona powoduje, że ten ferment już od samego początku, gdzie te talenty wydobywa się u najmłodszych dzieci, prawda, pokazują się, że mogą, że to jest możliwe, prawda, że, że każdy jest utalentowany muzycznie, na przykład każdy jest muzycznie utalentowany.
Tak.
Od razu to powoduje, że te, więcej tych talentów się pojawia i wszyscy tym żyją, i rodziny, prawda, i domy kultury, i, i wakacje.
Tak, bo to jest inwestycja w przyszłość, co by nie mówić, tak?
Już pomijając fakt, że, że rezygnując z tego, z tego skazujemy nasze przyszłe pokolenia na drugą kategorię w Unii Europejskiej, a może na trzecią nawet. Skazujemy ich na takich, no, nie chcę brzydko powiedzieć przygłupów, ale ludzi mało rozwiniętych, no, w stosunku do innych. Czyli dajemy, i dajemy od razu bilet, jesteście robotnikami.
Tak, a mogłaby talentami i intelektem Polska stać.
<clears throat> Media publiczne, a nawet mocy, jak mówi Selin, narodowe. No, no bez mediów, zawsze mówiłem to wszystkim dyrektorom telewizji, z kim się spotykałem, mówię, panie tam szefie czy dyrektorze, to jeżeli mnie nie ma w telewizji, to znaczy należy mnie szukać na Powązkach. Bo już nie żyję po prostu, nie ma mnie. Jak mnie w mediach, po prostu nikt na mój koncert nie przyjdzie, bo nie wie, że ja istnieję.
Tak.
Nikt nie wie, co ja gram, jaki utwór tworzę.
Ale taka może być polityka, przemilczanie, nieobecni nie mają racji, news jest wtedy, kiedy my, jest, kiedy my o tym mówimy, no to...
To mówisz, to mówisz o tej, o tej takiej spiskowej teorii dziejów, że być może, tak przewidujemy, może ktoś tak sobie...
Ale wcale nie mało jest takich twórców, artystów, którzy mówią, że są ich prace, ich talent, ich koncerty, ich występy są przemilczane.
No więc, ale to już poruszasz jeszcze poważniejszy temat, mianowicie, jak powiedziałem, spiskową teorię dziejów.
Mhm.
Może ktoś sobie tak zaprogramował w naszym kraju, Żeby te talenty tak troszkę tak ciszej, niżej i nie pokazywać. Może to jest jakaś, jakaś bardzo dalekosiężna polityka na najbliższe sto lat.
Cała polityka, tak?
Żeby ten naród, który zawsze był tutaj, zawsze powodował te kłopoty między Niemcami a Rosją, może ten naród, jak się nie da wojskiem tego załatwić, czy bronią atomową, to może właśnie tak przydusić do ziemi i będzie spokój. Ten naród nie będzie się rzucał, nie będzie problemów robił w Europie. To jest już straszna teoria. To jest już taka teoria, że po prostu to się można powiesić, więc ja już nie chcę tego rozwijać dalej.
Tak. No to by była porażająca, tak?
<clears throat> Ochrona dziedzictwa narodowego. No jeżeli ten młody człowiek, bo cały czas mówimy o przyszłości, bo my jesteśmy wychowani i, i, i żyjemy w Warszawie i jesteśmy tą, tą, tym pięcioprocentowym e, e, takim intelektualnym e, tutaj naszym częścią społeczeństwa, to jeżeli nie będzie tego dziedzictwa narodowego, to znaczy ten młody chłopiec czy dziewczyna, jak pojadą do Europy, to, to oni wyjadą e, z Mongolii. Znaczy nic za nimi nie ma. Musi wiedzieć, oni muszą wiedzieć, co, co, z czego żeśmy powstali, co tu, co tu było, co się wydarzyło. Że był Mickiewicz, że był Chopin. Muszą o tym wiedzieć, muszą być pełni tej, tej energii, tej siły, że za, za mną coś stoi.
No to jest cała ta polityka historyczna, cała ta...
No ale to musi być, dlatego że jak jedziesz do Francji, to po prostu Francuz mówi tylko o sobie. O Francji mówi, o kulturze francuskiej, Hiszpanii mówi o hiszpańskiej, Włosi mówią o włoskiej, nie amerykańskiej.
Że coraz częściej Francuzi mówią, że są Francuzami, a u nas młodzi ludzie mówią, że są Europejczykami, czyli kim?
To jest właśnie sprowadzenie naszego narodu do tych roboli europejskich, krótko mówiąc.